Pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków.
Po bogatej modlitwie przechodzimy, trzeba było dzisiaj zapalić już świece nasze. Przechodzimy do naszego rozważania na temat podmianki Kościoła. To, co się, moi drodzy, wydarzyło w ostatnich kilkudziesięciu latach. Jesteśmy przy naszym, moi drodzy, rozważaniu. 6, 6 razy 2, rok 1332. W tym okresie historycznym przeprowadzono zdecydowany atak na wiarę i na słowo poprzez filozofów, gdzie ustalono zasadę kryterium prawdy rozum, rozbijano wiarę katolicką. Całkowicie zniszczeniu uległa wiara w Słowo Boże. Później, moi drodzy, przyszła reformacja. Tu Państwu omawiałem, moi drodzy, Państwu tu omawiałem wczoraj 7 potężnych rewolucji, które, moi drodzy, ogarnęły Kościół Święty, znaczy świat, cywilizację. Wszystkie te rewolucje miały na celu wybicie Boga. Reformacja akceptuje tylko Pismo Święte. Żeby Państwo wiedzieli, jakie są teraz trendy w Biblii. Są poważne głosy, trzeba wycofać Stary Testament, bo jest nie na czasie. Paweł jest przeszkodą święty, bo gender, a on tam mówi, że chłopy współżyjące z sobą nie nadają się do Królestwa Bożego. To nie przejdzie.
Akceptują Pismo Święte, ale ono jednak także musi być interpretowane przy pomocy rozumu. Stąd też mnie cały czas tłuczono do głowy w seminarium, że to, co my, katolicy, nie dorastamy do pięt protestantom, bo oni mają egzegezę. I to w kółko powtarzane Sitz im Leben, czyli siadnąć w życiu. Czyli tylko się protestantom udało przenieść do pierwszego wieku i oni wszystko widzą. Ale skoro wtedy nie byli, a opierają się o rozum, no to jakim prawem mogą mi truć, że tak było w pierwszym wieku? Rozumiecie? Fałsz za fałszem. Więc zapamiętać to trucie Sitz im Leben. Jak byliśmy ciemni przy starcie w egzegezę, jesteśmy jeszcze głupsi dalej. Odrzuca się więc uporczywie urząd nauczycielski Kościoła. Nie byłoby żadnego problemu z egzegezą nam, klerykom w seminarium, dać 9 tomów Poemat Boga Człowieka Marii Valtorty dzieci z głowy. Wszystkie gdybania biorą. Byłem zafascynowany. Byliśmy z egzegetą. W Rzymie skończył. Mózg nieprawdopodobny, mówiono nam. Nie mógł więcej zrobić licencjat na Biblikum, jaki to egzegeta. No ale jak natrafiłem, że Ubek i w zakonie donosił na wszystkich, nawet na jego książki patrzeć mi się nie chce. Więc, moi drodzy, przy tej koncepcji trzeba odrzucić urząd nauczycielski. A zaznaczam Państwu, przypominam, wszystkie wielkie posunięcia związane z wiarą ostatnich dwóch wieków, wszystkie w Kościele były dokonane na podstawie prywatnych objawień. Pod naciskiem. Więc przypominam, co zrobił protestantyzm. Odrzucił tradycję, odrzucił urząd nauczycielski, odrzucił hierarchiczny Kościół. Teraz to się stało z Kościołem katolickim. Powiedziałem, dzieci, w tej szopce ja już brał udziału nie będę. Kościół dalej będzie synodalny. Protestantyzm do kwadratu, prawosławie.
Któremu to Kościołowi i urzędowi Chrystus powierzył zadanie strzeżenia depozytu wiary. Ktoś dzieci to musi kontrolować i pilnować. Każdy jest wolny, może więc czytać i przyjmować Pismo Święte zgodnie z własną interpretacją. Kolejne założenie protestantyzmu. W tę szkołę większość prawych katolików w Polsce przeszło. Oazy, neokatechumenaty, odnowa w Duchu Świętym. Przeczytaj i powiedz mi, co czujesz. W głowie pustka, procesor nie ten, co trzeba i każą mu mówić, co Bóg w tym tekście powiedział. Jeśli ma czytać Pismo Święte, musi w łasce uświęcającej iść na kolana. Taka wiara w Słowo Boże ulega coraz większemu zniszczeniu. Tak wiara w Słowo Boże przy takiej podejściu ulega zniszczeniu, bo co tydzień mam inne przemyślenia. W tym okresie historycznym dzieło Antychrysta ujawnia się także w podziale Kościoła, w formowaniu nowych i licznych wyznań chrześcijańskich, popychanych stopniowo do coraz głębszej utraty prawdziwej wiary w Słowo Boże. Przy tych podziałach zawsze stoi synagoga szatana. Nie żyjemy dużo światem, ale ostatnio odłączyła się, moi drodzy, cerkiew kijowska od moskiewskiej. Schizma. Trump, wszyscy przywódcy państwa Europy gratulują prawosławiu, że potrzebna jest niezależność, własne myślenie. Widzicie, jakbyście posłuchali tych słów, tak było przez wieki. Synagoga szatana gdzie mogła, tam dzieliła i tam dawała pieniądze. Kiedy już tyle dokonano, zniszczono urząd nauczycielski, kościół hierarchiczny, zniszczono tradycję, no to teraz kto to upilnuje? Przejęli obecnie liberałowie, moderniści, masoni władzę nad Kościołem. Dzieci robią, co chcą. Nikt nic nie mówi. Ale robią dlatego, że oni dobrze wiedzą, że ich dni są policzone. Dokonali podmianki na rozkaz masonerii kościelna i są przekonani, że lud nie wyłapie tego szwindla.
666 ukazane 3 razy, czyli przez 3, wskazuje na rok 1998. Wszyscy tu obecni mają to za sobą, bo już byli, żyli. Żyliście, chłopy, już po 20 lat. Moja mama żyła już 70 lat na ziemi. I udało, i Matka Boża mówi, w tym okresie historycznym uda się masonerii, wspomaganej przez masonerię kościelną, zrealizować swój wielki zamiar. Utworzyć bożka, fałszywego Chrystusa i fałszywy Kościół. I umieścić go na miejscu Chrystusa i jego Kościoła. Statua wzniesiona na cześć pierwszej bestii jest więc posągiem Antychrysta. I ideologia też jest antychrystem. Bo to, co zrobiono, to jest nie wiara, to jest ideologia. Wszyscy mieszkańcy ziemi mają oddawać pokłon temu, który naznaczy swoją pieczęcią wszystkich pragnących kupować i sprzedawać. Zanim poruszę ten punkt kupować i sprzedawać, niech pan tu położy, bo dziś muszę raz pokazać wam, jak się natrudziła masoneria kościelna, aby dokonało się zjawisko podstawki, kopertki, przemienienia. I to zrobiono tak perfekcyjnie, że mało kto to wyłapał. Jest rok 1962. Przygotowywują zamach masoni na Soborze Watykańskim II. Od 56 roku masowo dygnitarze watykańscy wstępują do masonerii. Przygotowują trzech antychrystów do zdominowania Kościoła. Kardynała Villota, kardynała Marsili, kardynała Benellego i Casaroliego uciekł mi. Taki malutki był z kasztanu. Casaroli, no uciekł. Casaroli. Oni później we trzech w latach 70. przejmują ster władzy nad Kościołem. Aresztują papieża Pawła VI, dają sobowtóra Sobowtóra ukatrupionego jako śmierć papieża. Dali w trumnę, a tamtego zamordowali. Jeśli to się udowodni, to wtedy moje serce całe płonie w kierunku papieża Pawła VI. Bo to był komunista, zdrajca, wygnany z Watykanu, etc. Ale przejrzał, w papiestwie przejrzał. 4 lata był odłączony, moi drodzy, od steru władzy. Żeby taką podmiankę zrobić, trzeba było rozpocząć na szeroką skalę zmianę tradycji, obyczajów i pobożności wewnątrz Kościoła. W 1962 roku czytam wam, co postanowiono. 34 punkty. Usunąć świętego Michała, opiekuna Kościoła katolickiego, ze wszelkich modlitw odmawianych podczas mszy świętej oraz poza mszą raz na zawsze. Usunąć wszelkie jego figury, mówić, że to z polecenia Chrystusa. I w naszych kościołach nie ma figur świętego Archanioła. Nie ma modlitw. 2. Zastopować praktyki pokutne podczas Adwentu, postu, takie jak jedzenie mięsa w piątki lub poszczenie. Zatrzymać jakikolwiek czyn samoponiżania się, biczowanie włosienica. Zamienić go na akt radości, szczęścia i miłości bliźniego. Dzieci, tak mi przedstawiano Adwent w seminarium. Czas radości, szczęścia i miłości bliźniego. Dzieci, nieprawdopodobne. Zmieniono charakter pokutny Adwentu na czas radości. Śluby zezwolono, wszystko dzieci, alleluja do przodu. To moja mama myła wrzątkiem patelnię, żeby nie było śladu po kropli tłuszczu na niej, bo zaczyna się post czy Adwent. A my dziś, dzieci, radość, szczęście i miłość bliźniego. Znacie, jaką mam pikawkę na hasło miłość bliźniego, charytatywa, caritas i inne działania. To jest. Mówić, że Chrystus już wygrał i że niebo jest dla nas i wobec tego ludzkie wysiłki są bezużyteczne. Dzieci, tak mi mówiono. Nieprawdopodobne. Dzisiaj większość katolików mówi, skoro Pan Jezus wygrał i pokonał szatana, to dzieci wystarczy żyć.
Bo choćbyś, panie Łukaszu, nabroił, to już tak odpokutowany. Kapujesz pan, jesteś czysty. W misji katolickiej w Niemczech rektor każe kapłan, wielki, wielki głos. Proszę, proszę księży, tu wszystkich, moi drodzy, rozgrzeszamy. Jak przyjdą rozwodnicy, przecież oni się kochają, stosują zasadę miłości bliźniego. To jest teologia polskich kapłanów, to jest dziś, to nie XVII wiek. I rozwodnik idzie do spowiedzi i mówi, proszę księdza, ja jestem rozwiedziony, ale ja moją żonę, jaką żonę? Kocham, więc spełniam przykazanie miłości bliźniego. Absolwo te, no i dzieci, w takiej szopie bierzemy udział. Drugi punkt. To wszystko zrobiono. Angażować protestantów, pastorów protestanckich dla zmienienia i desakralizacji mszy świętej. Najpierw byli, jak to się nazywa, obserwatorzy. <laughs> Tych obserwatorów ja bym każdemu z nich lornetkę kupił, jeszcze przykleił, żeby już do końca życia nie odkleił swojego umysłu. W diecezji, moi drodzy, żywieckiej na zmartwychwstanie pańskie przy biskupie katolickim kto kazanie głosi? Pastor. To nie XII wiek. Angażować pastorów protestanckich dla zmienienia i desakralizacji mszy świętej. Po Krakowie rekolekcje głoszą protestanci ludziom. I wy na to idziecie. On wam będzie tylko mówił o radości, szczęściu i miłości bliźniego. O Bogu wam nie powie, bo on nie ma w sobie mocy, papierów nie ma. Kapujecie? On nie ma papierów. Wmawiać wątpliwości, że Eucharystia jest bliższa wierze protestanckiej, że jest to chleb i symbol. To się u nas już stało, dzieci. Usunąć całą łacinę z liturgii, mszy, modlitw, pieśni. Wnosi ona poczucie tajemnicy i szacunku. Ukazywać to jako zaklęcia wróżbitów. Ludzie wkrótce przestaną myśleć, że kapłani są wyższej inteligencji. Mistrzostwo świata, dzieci.
79 w seminarium, czyli 13 lat, 14 lat po soborze. Jakbyście widzieli szczekających kleryków, przychodzimy, żeby się nie uczyć łaciny. Dzieci, to była jakaś fala, to jakaś była obsesja. Zachęcać kobiety do zdejmowania nakryć głowy w kościele? Włosy są zmysłowe. To dobrze wiedzą. Z nich żądają one prawa bycia diakonami, kapłanami. Opierać to na konstytucji Kościoła. Zacząć ruchy wyzwolenia kobiet. Dzieci, to wszystko wchodzi. Słyszeliście na ostatnim spotkaniu synodalnym zwiększenie roli kobiet. Czyli będą je na plebaniach do pługa, będą orały na plebaniach pola. Dzieci, przerażające to jest. Jakżebym pogonił wczoraj moją siostrę, bo zaczyna dawać uwagi paniom, bo przeraziła się moimi posunięciami. Jak tłumaczy? Zrozum, chłopy takie są. Majtki będzie mi pokazywała, a ona mi powie, że chłopy takie są. Przyniosłam pewne świadectwa, jak diabeł mówił, co się dzieje, jak kobieta jest przy ołtarzu. Co chodzi babom na kościele pomyśle? Jaki strój, ten but nie pasuje do spódnicy, tu źle, wiecie, dzieci to wszystko przygotowali specjaliści z najwyższej półki. Jak rozsadzić nas i Kościół katolicki. Zatopować przyjmowanie komunii na kolanach. Pokazywać zakonnicom, aby nie pozwalały dzieciom trzymać złożonych rąk przed i po Komunii Świętej. Mówić im, że Bóg kocha je takie, jakimi są i chce je widzieć całkowicie zrelaksowane. Dzieci, to jest po prostu coś nieprawdopodobnego. Ile nieraz siostry zakonne narobią dzieci spustoszenia. Jak ostatnio na YouTubie znowu widziałem na jakichś rekolekcjach ostatnio polną pszczółką przez ogródek. I leci pierwsza ona. A w Warszawie na rykowisko ostatnio na stadionie Tysiąclecia wjeżdżało ich 20 na motorach. Cepy dziś to mało. Tylko siara i Sodoma Gomora. Do wypalonej ziemi.
Siódmy punkt. W tym punkcie brałem udział, wszystkich przepraszam. Zlikwidować kościelną muzykę organową, wprowadzić gitary, lutnie, perkusję, przytupywałem. To była fala. Kiedy brałem udział w ruchu Światło Życie, byłem jednym z pierwszych. 73 2 wchodziła, a ja już czwartym byłem. Dwa turnusy dzieci. To 8 ludzi brało udział, to niewiele. Później szły tysiące. To było wyćwiczone dzieci. Pyk, pyk. A później radość. Radość zmartwychwstania i bycie w kościele. Wszystko to dzieci przerabia. Już na moich mszach zagrają perkusję czy gitary. Znacie mnie. Zapobiegnie to jakimkolwiek modlitwom osobistym i rozmowom z Jezusem. Święta prawda, dzieci. Jak słyszysz granie, wrzask, kto myśli o Jezusie? Bioderko ruszyć, piersią potrząsnąć, uchem pokręcić, dzieci. Jakbyście znali tajemnicę dramatu tańca, bo taniec to jest dzieło szatana. Jak on wyjaśnia, wprowadzać w kościele tańce, podskakiwanie, bo wtedy ludzie najwięcej grzechów czynią. Może przerwę, bo się zapalę, jak to słyszę, przecież to wszystko jest. Więc jak macie huki grania, kto pomyśli o Panu Jezusie? Dlatego w orędziach, co u nas Pan Bóg mówi? Komu śpiewacie? Komu chwała? Panie, jakiemu Panie? Jak wy sami dla siebie przeżywacie przyjemności. Wszystkie te ruchy, falujące, klaskające, chwała dzieci, jest to dzieło szatańskie, protestanckie w kościele. To nie ma nic z kulturą katolicyzmu, rozumiecie? Będą to szumnie nazywali. Jakiś Nazaret, Galilea, Neo, Neon, rozumiecie? To od nowa, jak to od nowa? Od nowa skaczemy, nie? I gdzie tacy wypróżnieni zrozumieją, że Kościół jest podmieniony? Jak cały czas jest dla nich, dla nich. Ja mogę dotknąć Sanctissimum, ja mogę do tabernakulum wejść, ja mogę stworzyć, podpisać wszystko dla ciebie. Dobrze, że jesteś. A idź, jak nie chcesz Bogu służyć, idź w diabły. Dzisiejszy stan Kościoła jest absurd. Pana Jezusa zamordowali, wsadzili go do trumny i jeszcze go dźgano nożami.
Nie dawać Jezusowi czasu na wezwanie dzieci do religijnych powołań. Dzieci muzyka, wrzaski. Ukochanych reformatów dzieci uczyłem kleryków. Byli brązowi, czterech, gitara, dzieci, tańce. Zaprosili na koncert. Ja patrzę, jeden po jak się rozgrzał, no to jak chycił bombę, znaczy no za kufer babę, no to wszystko widzisz, bo obserwujesz, bo znasz muzyków. No to ja delikatnie, bo mieliśmy dobre układy, porozmawiamy, panowie, jak jutro nie rozwalicie tych gitar, to z was powołań nie będzie. Bo ja wiem, czym jest muzyka. Siedzę w tym, jeśli miałem tej wiedzy dzisiaj, mówię, żaden z was do kapłaństwa nie dojdzie. Dzieci, żaden nawet do diakonatu nie doszedł. Jeden poszedł do szpitala, bo na jak zobaczył pielęgniarkę, jak chycił ją, to już jej nie puścił. Byłem u rektora, interweniowałem. Nie jest możliwe, żeby oni po całej Polsce koncertowali, jak oni się muszą wsłuchać w Jezusa. No i dzieci, było brązowo, później różowo, czarno, a teraz nie wiadomo, czy nie piekło. Nie dać Jezusowi czasu na wzywanie dzieci do religijnych powołań. Bo do kościoła wchodzisz rozweszczany. W kościele rozweszczany, wchodzisz rozweszczany. Kiedy do ciebie Bóg przemówi? Kiedy do ciebie Bóg przemówi? Moi drodzy, co dalej i jak, to już będę mówił jutro, pojutrze. A teraz mówię amen.
Zapłać.
Państwo wybaczą, że tak szeroko, bo wtedy łatwiej zrozumiecie nasze orędzia. Że Kościół doprowadził liturgię obecny Kościół, tak zwany katolicki, do granic absurdu, kapujecie. Bo Bóg sobie nie życzy takiego zachowania.